Powiem Wam, co mnie martwi trochę, patrząc na młodych adeptów trenujących na siłowni. A mianowicie to, że widzę, że dążą koniecznie do tego, żeby podnosić jak największe ciężary. Zaczynają podnosić ciężary, a nie ćwiczyć mięśni. A powinno być na odwrót. Powinniśmy trenować mięśnie, a nie podnosić ciężary. Przykład. Widzę, że na przykład mają zaplanowaną e, liczbę powtórzeń, cztery serie po dziesięć powtórzeń. To młodzi dążą do tego, żeby za wszelką cenę wykonać dziesięć powtórzeń, nie patrząc na dokładną technikę. Nie tędy droga. Ja, ja wolę, żeby ktoś wykonał sześć osiem ruchów prawidłowo, ale dobrze technicznie. Nie dźwigał ciężarów, tylko trenował mięśnie. Także zwracajcie na to uwagę, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli nie będziecie na to zwracać uwagi, to wasze mięśnie nie będą rosły. Ewentualnie możecie wykończyć swoje stawy.